Mandala symbolizuje doskonale czysty stan ducha. Może być wydarzeniem, obrazem, podróżą, spotkaniem. We wszystkich kulturach i czasach pojawiają się podobne obrazy i formy.
W tym tkwi niezwykła tajemnica tego magicznego okręgu, w którym odnajdujemy siebie i nasz świat.
Sypanie mandali wyraża budowanie symbolicznego, tajemniczego pałacu z oknami i drzwiami skierowanymi na cztery strony świata. Mandala jest nazywana drogą do centrum świata. Na środku pałacu, w przepięknej komnacie, stoi tron, na którym zasiada Tara. Spotykamy się tam z nią, aby otrzymać błogosławieństwa wypływające z jej serca i umysłu.
Wielodniowe usypywanie mandali jest jedną z najbardziej widowiskowych tybetańskich ceremonii religijnych. Przez całe wieki była ona wykonywana wyłącznie w zaciszu tybetańskich klasztorów. Obecnie, kiedy kultura Tybetu jest zagrożona, Dalaj Lama zgodził się, by była wykonywana publicznie. Podczas usypywania mandali należy przestrzegać kolorów opisanych w modlitwach. Szczególnie dotyczy to kierunków świata: biały – wschód, żółty – południe, czerwony – zachód, zielony – północ. Po zakończeniu sypania mandali następuje jej zniszczenie. Oznacza to przemijanie i brak trwałości świata doczesnego. Uczestnicy ceremonii mogą otrzymać piasek z mandali. Trzymanie go w domu ma podobno przynieść pomyślność całej rodzinie.
Reszta piasku zostaje uroczyście wrzucona do rzeki płynącej do morza. W ten sposób poprzez wodę błogosławieństwo dobrych życzeń ma dotrzeć do jak największej liczby istot żywych.
No, no,